No także siemanko. Z tej strony oczywiście wasi ulubieni brawlerzy, czyli El Primo i Dynamike.
Chwila, co wy tu robicie?
No jak to co? Przecież nagrywamy odcinek.
Przecież to jest nasze studio.
Ej Dynamike. Pomyliliśmy studia.
O kuźwa. Widocznie wczorajszy melanż był troszeczkę za gruby.
Dobra Dynamike, weź się zamknij i nie rób patologii. Ej, a wy też nagrywacie epickie akcje brawlerów?
Chcieliśmy nagrać, ale coś nam przerwało.
No właśnie. Ciekawe co to było. A w ogóle umiecie coś epickiego? No pewnie, że umiemy. No to pokażcie co umiecie. To obczaj to. No muszę przyznać, że jesteście nieźle w robieniu epickich akcji. Ale teraz patrzcie co my umiemy. Dynamike, co ty zrobiłeś? Przez ciebie jesteśmy pośmiewiskiem. I wyszliśmy na jakichś ludzi, co nie wiedzą co to epickie akcje. Dobra, wiecie co? Nie chcemy wam już psuć odcinka, więc my sobie może lepiej pójdziemy.
Dobra, w końcu sobie poszli. Ej, to może teraz nagramy jeszcze jakąś epicką akcję.
Oni serio myśleli, że my sobie poszliśmy. Dobra, to może zaczniemy od rozwalania mikrofonów. No i po mikrofonach. O kurde, idą tutaj. Szybko musimy się schować. Jesteś debilem. Będziesz miał przypał jak nic.
Halo, co tu się stało? A ty Dynamike, co tu robisz? No bo po prostu. Zachwycam się waszym studiem. A czy wiesz przypadkiem, dlaczego mikrofony są rozwalone? Nie mam totalnego pojęcia. No dobra, może po prostu były z Wietnamu. Ej, ja czy ty przypadkiem nie masz z tym nic wspólnego? Nie. Pamiętaj, że mamy tu monitoring, więc lepiej nie kłam. No dobra, to ja. No to teraz dajesz nam tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. A teraz się wynoś.
Jaki z niego debil. Kto normalny ma monitoring w domu? Tak się zarabia hajsik. Miejmy nadzieję, że tego grubasa nie przyprowadził, bo by nas zmiażdżył.
Jak widzicie, kupiliśmy jakieś nowe dziadowskie mikrofony za hajs tego zjeba, a resztę kasy przejebałem na dziwki.
Leon, co ty mówisz? Zdradziłeś mnie.
O ja pierdolę, dobra, przepraszam was, ale dziś nie pokażemy już żadnych akcji.
Leon, ty kurwo, wracaj tu. Kurwa, było trenować biegi, jak Leon mówił. Teraz go nie dogonię.